Siostry i bracia, patrzymy dzisiaj na Ewangelię i można odnieść wrażenie, że w tej Ewangelii Jezus mówi o jakiejś duchowej schizofrenii, o jakimś takim dwoistym, podwójnym życiu, gdzie po owocach poznajemy ludzi, a Jezus przestrzega przed fałszywymi prorokami, którzy jedno mówią, a drugie robią. Bardzo się wpisują w tę Ewangelię takie dwa porzekadła, powiedzenia polskie. Najpierw przykład, potem wykład i drugie przykłady pociągają, a słowa pouczają. Te słowo możemy odnieść też do innych, nie tylko tych poza Kościołem, ale też tych w Kościele. Jakby Jezus nas przekonywał, że Kościół nigdy nie będzie w 100% doskonały przez doskonałość ludzi. Ta doskonałość zostanie osiągnięta dopiero w Królestwie Niebieskim, doskonałość człowieka. I przestrzega w każdych czasach przed fałszywymi prorokami. Strzeżcie się ich. Można by powiedzieć, strońcie od ich obecności, a może zachowujcie słowa, tak jak w innym fragmencie mówił, ale nie naśladujcie ich życia, ich przykładu. Ta duchowa schizofrenia, która może nie tylko dotyczyć kogoś w kościele, kogoś z zewnątrz, ale też nas. Warto postawić sobie pytanie, czy nasze deklaracje miłości nie są tylko pustymi słowami. Czy za tymi deklaracjami miłości, za naszymi słowami idzie czyn? Czy Ewangelię naszego życia można właśnie wyczytać z czynów, czy tylko ze słów? Warto się nad tym zastanowić. Kościół nie jest wolny od takich ludzi i tymi fałszywymi prorokami możemy też być i my. Jak jest w naszym życiu? Czy słowa nasze, nasze głoszenie Ewangelii, czy ono jest głoszone też, czy ona jest głoszona życiem? Czy to głoszenie dokonuje się poprzez nasze czyny, nie tylko słowa? Oby tak było. Niech w tym strzeże nas Jezus, strzeże w nas tej jedności pomiędzy słowami a czynami i oby to wszystko było tylko Boże.